Hej kochani, Michał z tej strony i dzisiaj coś nowego, mianowicie omawiam reportaż Osobisty przewodnik po Pradze autorstwa Mariusza Szczygła. Zapraszam do oglądania. Tak jak mówiłem we wstępie, dzisiaj mamy reportaż w formie właśnie przewodnika. Zacząłem ostatnio czytać trochę więcej niż powieści. Wziąłem się za różnego rodzaju reportaże, przewodniki, szkolenia, podręczniki i tak dalej. I stwierdziłem, że skoro ja się tym osobiście zajmuję, to też z wami podzielę się tą wiedzą i opinią. W związku z czym mamy dzisiaj taki reportaż. Książka ma bardzo prostą strukturę, jest to kilkadziesiąt rozdziałów. Każdy rozdział to jest jakby osobne miejsce i oprócz jakby jego czasami wyglądu, historii, powstania i tak dalej, Mariusz też dopisuje takie fakty, ciekawostki, jego osobistą opinię, czyli coś, co w takich typowych przewodnikach nie uświadczymy. I przy okazji jest to opatrywane pięknymi fotografiami Filipa Springera, którym cały czas się zachwycam i szczerze zastanawiam się, żeby przejść z Lumixa na właśnie Leikę, bo tak mi się ta fotografia podoba, mam taki klimat, że no chciałbym po prostu robić takie zdjęcia jako fotograf, jestem nimi oczarowany. Ale wracając do treści. Pan Mariusz właśnie daje taką dodatkową wartość, dodatkowe informacje do każdego miejsca, które opisuje i jest to świetna rzecz. Szczerze, kiedy sięgałem po tę książkę, nie byłem tak zainteresowany Pragą, ile osobą autora. A teraz uważam, że i autor, i opisywane przez niego miasto jest na tyle ciekawe, że naprawdę warto je odwiedzić. I nawet jeśli ktoś nie pała miłością do Pragi albo nie interesował się nigdy Pragą, to mógłby po prostu przeczytać i prawdopodobnie się zainteresuje. Bo tak po prostu działa ta książka. Ta książka powinna mieć, nie wiem, jakiś czeski medal albo jakieś czeskie wyróżnienie, nie wiem, patrona czeski, bo przekonuje turystów bardziej niż te wszystkie akcje promocyjne i takie pierdoły. Zresztą, jak widzę, nie tylko ja doceniam twórczość Mariusza i tę książkę, ponieważ zdobył kilka nagród, nominacji, wyróżnień. Jego książki tłumaczą na tyle języków, że nie spamiętam, nie mam pamięci do liczby, cyfr i tak dalej. Im więcej ich jest, tym gorzej, także przepraszam bardzo. No ale jakby to samo mówi o osobie autora i ważności i jakości treści, które pisze. Jest to fajna książka, jeśli chcecie odpocząć od takich właśnie stricte fabularnych form. Pomimo tego, że autor często jakby trochę fabularyzuje, trochę opowiada, że to nie jest taki zbitek encyklopedycznych, suchych faktów, tylko coś więcej, ale jest to mimo wszystko fajna książka, fajny utwór, żeby odpocząć od właśnie takich fabularnych form typu powieści. Ja na przykład pomiędzy Mrokiem we krwi i innymi książkami, które będę recenzował, o których wam jeszcze nie powiem, czytałem właśnie to, tak żeby odpocząć sobie od formy takiej stricte typowo literackiej, narracyjnej i tak dalej, a żeby przy okazji coś poczytać, a nie po prostu czytelniczo, że tak powiem, wegetować. I jest to super opcja, właśnie taki odpoczynek. Czytałem w święta, ponieważ stwierdziłem, że w święta czas odpoczynku, więc odpocznę od pracy, czyli od tego, co czytam na rzecz nagrań potem na YouTube'a. I sięgnąłem właśnie po to. I jak widzieliście na Instagramie, mam nadzieję, że obserwujecie, jeśli nie, to zaobserwujcie. Czytałem całe święta i odpocząłem chyba najbardziej, tak, że tak powiem, literacko, jak mogłem odpocząć święta. Sama konstrukcja tego, te rozdziały są dość krótkie, nie mają łącznie ze zdjęciami więcej niż 5 stron każdy, tak mniej więcej. Pozwala na tak przeczytaj, odłóż, zrób coś, przeczytaj, odłóż, zrób coś i w kółko. Jakby ja na przykład tak czytam książki, że dzielę je na rozdziały, że nie chcę się oderwać od książki, dopóki nie skończę jakiegoś tam, nie wiem, fragmentu, zdania, strony, rozdziału, podrozdziału, co tam książka ma. No tutaj są właśnie takie krótkie rozdzieliki, więc powiedzmy ktoś coś ode mnie chciał, żebym pomógł w czymś, to poczekaj, skończę rozdział. No to jest strona, dwie, no jakby dla osób zajętych albo dla osób, które chcą odpocząć, ale nie chcą tak się wciągać, że robią tylko to danego dnia, tylko czytają. Super opcja. Omawiam konstrukcję, fabułę i tak dalej, ale nie powiedziałem jeszcze o języku. No mimo wszystko język jest ważny, jak się czyta. Do języku Mariusza Szczygła nie ma sposób jak się przyczepić. Jest to dziennikarz z dużym stażem, pisze dużo, wydał dużo, dużo dobrego, więc jakby no, nawet jakbym chciał, jak to ja, to nie mam tak naprawdę do czego. Czyta się to bardzo przyjemnie, z zainteresowaniem i nie ma problemów ze zrozumieniem tekstu. Widać, że Mariusz ma bardzo dużą wiedzę, widać, że dużo chce przekazać, stoją za tym dobre chęci, w związku z czym czuć jakby tę erudycję, intelektualność, inteligencję autora, ale nie przytłacza ona. Ja wiem o Pradze tylko to, że jest w Czechach i to w sumie tyle, no i że jest stolicą Czech. Dziękuję, do widzenia, dobranoc, skończyłem. Tyle moich informacji, tak? No wiadomo, pan Mariusz ma nieskończenie wiele więcej wiedzy ode mnie i przekazał to w tej książce między innymi. I przekazał to w taki sposób, że czuję, że wiem już coś, ale ta wiedza mnie nie przytłoczyła, jak to czasami jest w przypadku różnego rodzaju przewodników. Czytasz albo prowadzają cię i jest tyle wiedzy, że to masz takie, ale ja się zacząłem przy pierwszym zdaniu, hold a minute. W tym przypadku tego problemu nie ma. Tak szczerze powiem wam, że jest to mój pierwszy reportaż, pierwszego rodzaju taka właśnie forma literacka, dziennikarska, z którą miałem do czynienia, szczególnie w takiej dużej książkowej formie. I jestem przekonany, że sięgnę po więcej. Jakby skończyłem tego Mariusza Szczygła, sięgnę albo po następnego Mariusza Szczygła, albo po następnych reportażystów.
Ponieważ mam teraz taką ochotę, tak jestem pozytywnie nastawiony, zachęcony przez tę książkę, że to się w głowie nie mieści tak naprawdę. Teraz mam ochotę wejść do Empiku, do świata książki, wykupić połowę reportaży polskich, jakie oni mają, potem połowę zagranicznych, a potem zjadać te książki, bo nie będę miał pieniędzy, bo wydam wszystko na reportaże. Tak. Jeszcze z takich rzeczy fajnych, ale nieobowiązkowych w recenzji, dlatego zostawiam na koniec. Mam tutaj taką mapkę kilkustronicową, tutaj znaczy z samego tyłu książki, w której są wypunktowane wszystkie te rozdziały, ponieważ wiadomo, każdy rozdział ma punkt, powiedzmy, mam tutaj rozdział 35, w związku z czym mogę sobie tutaj wyczaić na mapce, gdzie to jest. O, akurat widzę, że jest tutaj, to mogę sobie tam pojechać i sobie obczaić, nie? Oczywiście przy każdym rozdziale jest taki podpis, gdzie co jest, jaka ulica i tak dalej, no ale mimo wszystko na mapce to wygląda lepiej i lepiej pozwala zorientować się w przestrzeni. To znaczy nie będziemy musieli, planując z tym przewodnikiem wycieczkę po Pradze, siedzieć, wypisywać sobie ulicę i szukać w mapce Google, tylko po prostu otworzyć tył książki i tak sobie planować przejazd od punktu jednego do drugiego, ponieważ tutaj akurat autor dał taką kolejność totalnie moim zdaniem losową i powiedzmy obok punktu 1 jest punkt 60. Jeżdżenie od jednego punktu do drugiego w kolejności, w jakiej jest w samej książce, nie ma sensu i lepiej sobie po prostu to ogarnąć z punktu widzenia mapki. Także to jest bardzo świetny dodatek. Jeszcze na sam koniec dodam, że jest taka bardzo osobista, osobista wersja przewodnika po Pradze na Allegro w ramach WOŚP-u. Właśnie pan Mariusz razem z Filipem Springerem stworzyli coś takiego i można to kupić i cytować, także zapraszam serdecznie, link macie w opisie. A ja powiem, dla kogo jest ta książka. To jest na pewno dla osób, które lubią podróżować, ponieważ jest to super przewodnik. Dla osób, które chciałyby poczytać reportaż i zobaczyć super zdjęcia. Dla tych, którzy nie interesowali się Pragą, a chcieliby się zainteresować i nie wiedzą, od czego zacząć. Ewentualnie po prostu dla ciekawskich lub dla tych, którzy szukają w Pradze miejsc mniej takich typowych, które znajdą w przewodnikach, takich, które można kupić na miejscu, albo jakichś tam typowo turystycznych. Ponieważ jest to przewodnik, ale nie jest to tylko turystyczny, zawiera dużo więcej informacji, dużo więcej takiego ogólnego tła, opinii. Jest po prostu najzwyczajniej w świecie ciekawszy. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, dajcie znać, czy czytaliście, a jak tak, to czy wam się podobało. To tyle ode mnie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!